Witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Krszmar i jest dzisiaj ze mną...
Ametist, Michał, siema ludziska.
Tak. O, właśnie skończyła się runda.
O. <laughs>
<laughs> No dobra.
Ja pierdzielę, ale, ale żeśmy zaczęli, masakra.
No to nice. Co nie? My dzisiaj gramy sobie na szczycie Demawendu w trybie szturmu.
O, baretkę dostałem, a w... nie byłem, dobra, nieważne.
Kurde, fajny początek, nie ma co.
Pierwszy raz mi się tak zdarzyło. Ale przynajmniej miałem, no przynajmniej nie zginąłem, a ty zginąłeś. Hihi.
O, dwa razy jeszcze.
Czyli ty teraz bronisz, tak?
Uuu, nie patrzcie. Tak. Czekaj, zmienię sobie na jakieś odblokowania, na funkcję. O, zakładka funkcja, żeby ludzie moich slamionych statów nie widzieli.
Mhm. Spoko. To już wolę, żeby staty widzieli, bo mam dziwne funkcje. <laughs>
No ja tam mam gwiazdka szturmowca dwa, gwiazdka technika dwa i gwiazdka wsparcia cztery, także...
No to ja mam jedną gwiazdkę szturmowca. Dobra, nieważne. Zero. Jedziemy. Jeszcze raz.
Again and again. Szturm, szczyt Demawendu. Teraz ja będę bronił, a ty będziesz atakował, jo?
No. Tak więc jeszcze raz, witamy was bardzo serdecznie na szczycie Demawendu. No, teraz już zaczynamy. Ja jestem w atakujących, Krszmar jest w obrońcy i ja cię znajdę.
No na pewno.
Będę skakał, oh yeah!
Jeszcze nie teraz, oh yeah!
Ale będę.
Ale będziesz. No wskakuj na te, no.
Zobaczysz.
Nie chciał mi ludek na skałki wskoczyć, takiego focha strzelił, znowu to robi. No wytyfy. Jak niewysportowanym trzeba być, żeby nie umieć wejść na durny kamień.
Twój żołnierz.
Mój żołnierz. No wskakuj, hops, bo tu jesteś za granicą, o. Mogę tu postawić respa? Mogę. Ha!
Ja tu się skradam po cichutku, powoli.
Po skałce chodzisz gdzieś?
Nie.
O. To muszę cię znaleźć. Boże, pokazuję ludziom, przyszłym pokoleniom graczy w B F-ie kampy, ja.
Możesz. Boże, nie mogę trafić w snajpera, masakra. Au.
O, spadł ludek.
A to ja. <laughs> Hihi.
Ty jesteś medykiem?
Mhm.
No what the fuck.
Cześć.
<gasps> Dziadu!
Słucham?
Poczekał, poczekałbyś trzy sekundy.
Nie. Nie lubię czekać w takich sytuacjach.
Co ty masz wokół pasa?
Ja nie wiem.
No takie jakby, nie wiem, jakby C cztery albo coś w ten deseń.
Nie wiem, ja nic nie, nie, nie używam takiego.
No tak fajnie, jakbyś miał albo C cztery, albo, jak, albo jakieś bidony wokół pasa.
To nie, to, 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 to nie wiem co to jest. Może to jest jeden z tych. No, a dzisiaj ładnie chodzą banie. Zacnie.
No to spoczko, mroczko. A czym ty grasz, bo już mnie zabiłeś, nawet nie wiem, czym mnie zabiłeś.
Ja L dziewięćdziesiąt sześć z dwójnogiem i czymś jeszcze.
Ej! <laughs> Gdzie...
<laughs>
A, tu byłeś, o Boże, już chciałem tak, wiesz, mychę w prawo, ale...
Mhm.
Byłeś szybszy, dziadu.
To nie, nie. Ja siedzę w takim... Znaczy, że za-, zacząłeś mi chodzić, a ja mam jakiegoś low skilla, że często nie trafiam do ruchomych celów. Jak przychodzi co do czego, nie wiem, łapa mi za bardzo drży czy coś. Aczkolwiek i tak...
Mówisz, czy mam skakać przy tobie?
Nie, no bez przesady. No, tam coś widzę, tam jest za skałką to...
O, pierwszy odcinek po nowym roku, po Sylwestrze, więc opowiadaj, chłopie, jak ci Sylwester minął?
A, nawalony Maksym. O, kolejna bania, nice.
No.
No, dzisiaj się mnie skill trzyma dosyć fajnie. Wcześniej rozgrzewkowe osiemnaście, ojej, ojej, coś mnie bije. O Jezus Maria, coś mi się z dwójnogiem zryło. No pokaż się jeszcze raz, mam osiemdziesiąt jeden H P.
Co ja byłem, ale padłem, bo się na tobie skupiłem, cholera jasna.
O. Nagrałem jak zjechałeś ze skały.
Się na ciebie, na tobie się skupiłem i zostałem zabity. Aż kurna.
Ale bez kitu wi-, widać jak tak perfidnie zjeżdża-, zjeżdżasz ze skały.
Adin... A jak? Adinal, a ja przeczytałem Adianal. No dobra, nieważne. Co się śmiejesz?
E. The fuck just happened?
No, tylko tyle.
Co, co się stało temu helikopterowi?
Nie wiem, nie widzę go.
Ale tak nasz helikopter leciał, leciał i nagle tak spadł bez załogi. Wód!
No może sobie ktoś wyskoczył, tak siup.
Czy znowu gdzieś tu się do mnie skradasz?
Nie. Znaczy, po co ja ci to mówię? Bo ty jesteś moim naj, najgorszym wrogiem w tym momencie.
O, pierwszy mis.
No gościu powinien gdzieś tu zejść. No i widzę, że gdzieś tam typek ma być, ale go nie widzę. Dupa.
Dupa Jasiu pierdzi, Stasiu.
Tak. Boże, tam na B jak się żrą. Zmienię pozycję. O, chwila. Coś się na B dzieje.
Wow. Strzelasz sobie? O fuck.
Nie.
O Boże, Angel for Ship.
Ja teraz patroluję.
Pat- <laughs> Franio i Benio patrolują teren. Kojarzysz bajkę?
Coś kojarzę, ale nie za bardzo.
Serio? No nie gadaj.
Ta. Jestem młody, głupi, to tam wiesz. Na A. How the hell.
I na B.
Tak, nice.
Kurde mol, no. Się troi od snajpera.
Rozbrajam, rozbrajam.
O, jak ja miałem go zobaczyć? Masakra. Battlefield Bad Company dwa.
Rozbroiłem. To moje coś jeszcze żyje, czy nie żyje?
Zależy o co chodzi.
Uuu, straciłem mój zwiadowczego, zwiadowczego cuśka mojego.
Robocika.
Tak. Umrzył sobie.
Boż.
Z, z ten, zszybował ze zbyt dużej wysokości.
Zszybował zbyt dużej wysokości.
Tak, oj, strzelają do mnie.
To ty latasz tam po drugiej stronie? Przy B?
Nie, ja przy A łażę. Ło, tu wyżej się da wejść, ale jak będą tak do mnie strzelać, to nie wejdę. Tu sobie poczyścimy. A, tu już nie ma tego. Tam widzę mojego, jak się zrespił zacnie. Teraz gdzie wy strzelacie tam? O, kosa! Oho, ho.
Koś. O, jak kosa, to znaczy, że wolno można biec. Tak w teorii.
Gościu się tak, wiesz, nawet się nie spodziewałem, że typek tam mo może mnie dogonić.
Być, nie?
Mhm. Na tym się... O, tu się zrespię w ogóle. O, no się zrespiłem. Wać pan mnie tam zawieź.
Co, ktoś ci ma zawieść?
No, polecieć mnie ma. No, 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 dobrze, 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 dobrze. Źle.
Uzbrojenie przekaźnika jest, zdołałem, ale tu ktoś mi, no, Boże, jestem głupi, przecież mogłem się odwrócić i trzymać to E.
No.
Masakra.
I am stupid man, dawaj człowieku, jedź tym hammerem.
Słyszę tylko sratatata, sratatata, sratatata. A, lol.
Joki real.
Myślałem, że gościu gdzieś patrzy, wiesz, w złą stronę i ja sobie biegnę, ten naparza z tego i dupa tam.
Dawaj, jedź panie, jedź panie. A, fucking shit. Wow.
Jakim cudem gościu sobie rzucił apteczkę? Czy to mi się coś z dźwiękiem zryło? O mój Boże, gdzie ja lecę? W złą stronę w ogóle gdzieś poszybowałem do, w kosmos po prostu.
Ty lecisz sobie na spadochronie?
Tak, leciałem przed chwilą.
Wow. Letan tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt osiem, a ja padam jak muszka. Nieważne.
O, zabiłem, dobrze.
O kurna, jakie poziomy, o masakra. <laughs> Oho.
No i masz, nie trafiłem granatem.
Granatę.
Granatem. No i, no i, no i dostałem. No. O, ktoś tutaj sobie widzę się postanowił włamać się. Tylko dlaczego ten gościu was nie sztormuje, skoro ma taką okazję? No i... The fuck. Gdzie ten gościu jest, to go znajdę. Tu strzela jeden.
Zniszczone ładunki jakieś, coś tu wywaliło mi. Oj, coś mi tu wybuchło przed twarzą.
Aha.
Aha, nie, to P dziewięćdziesiąt mnie zgniotło na samym początku. Nieważne. Milf. Okej.
Skąd strzelają?
Co mnie to obchodzi? Nie wiem. Niech cię strzelają.
Nie wiem, s- wali ktoś do mnie z zaporowym, z S K S-u albo z czegoś innego.
No niech wali.
Au, dostałem i dostałem drugi raz. Gościu z...
Ty jesteś na tej kulce?
No próbuję na nią wbiec, wiesz, ale nie daję rady, bo mnie Black Hunter, on ma zamek dwutaktowy i przeładowuje na tyle szybko, że nie jestem w stanie przeskoczyć jakoś sensownie.
Uciec. No to... Właź tu, chłopie. Żołnierzu.
Żołnierzu. Się zrespię.
Żołnierz.
Respiłby mnie. Pójdę standardowo, tak jak wcześniej pobiegłem już. Tu sobie walniemy punkt spawnu, żeby na spadochronie ładnie polecieć. No hop do góry.
Hopsia, hopsia, hopsia. A, kurna, spróbuj kogoś uratować, to on ci ucieknie spod defibrylatora. No pięknie.
O,
Wow!
no hop, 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 szybko, szybko, bo tu się...
Głodny.
Auć, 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 coś bije, coś bije, nie wiem co, ale coś bije.
No niech cię bije.
No i masz. M dziewięć latarka, no jak?
Padłeś.
Nie skminiłem gościa. Gościu gdzieś siedzi w budynku i bije.
Oh my god. Się facet przeteleportował.
Eee, mam rozkminę, bo nie wiem, gdzie gościu siedzi.
No to wiesz, trudno. Co ja ci na to poradzę?
O, no, no dawaj, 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 dawaj. Dobrze.
<laughs> O nie. Dobrze, nie trafił. Ha, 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 ha. Who's the boss? Wow.
Wow. O Boże, pół, pół budynku się na mnie zwaliło.
No i... No, jak mnie to trafia?
Zwaliło się na mnie pół budynku.
<laughs>
Jesteś tam, czy cię urwało?
Jestem, jestem.
No to spoko. Ja tu no i chyba nie poskaczę sobie, tak coś czuję. Chyba że jakimś cudem się tutaj sprężymy. A ty sobie latasz.
Tak.
No pewnie, że latasz. Gdzie ty się schowałeś teraz?
<laughs> Nawet nie zgadniesz.
Wiesz?
O, zestrzelił mnie w końcu, no dobra.
Ale ciebie czy robotka? Bo to jest różnica.
Robotka, robotka. Jakbym się z tego miejsca nie dał zdjąć za Chiny, jakbym miał. Jeszcze sobie tu punkt spawnu postawię. Nie mogę, o fuck you. Mogę. <laughs>
Wow, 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 spokojnie, spokojnie.
Najbardziej epicka kampa ever.
Mówisz?
Ta.
Wstawaj, chłopie. Nie, jednak nie chcesz wstać, to ale ty wstaniesz. No pewnie.
Dwójnóg mi się zbugował znowu, kurde.
O, wow. Kurna, e, za budynkiem stoi dwóch moich, a ja dostałem e, z go od gościa, który stoi sobie w budyneczku tak.
No.
O, teraz wlecieli i go zabili. No masakra. Chyba coś czuję, że sobie nie poskaczę. Chociaż z drugiej strony jeszcze sześćdziesiąt trzy zabicia, że się tak wyrażę, tak?
No. Ja w końcu fraga jakiegoś ubiłem. Jeju, jak ja się cieszę z tego. Wow. O, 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 ola.
Kiedy ja coś ubiję, chłopcze, niech ja zobaczę twoje staty.
Ej, zniszcz...
osiem na pięć. Jeszcze osiem i pięć.
Snajperzy.
Where are you? Hihi.
No dokładnie, człowieku. Nawet nie, nie zgadniesz, człowieku, gdzie ja leżę, w jakim ja miejscu siedzę.
I rozbrajasz wszystko.
O, dostałem banię. Niedobrze. <clears throat> Nie zdążyłem gościa uchwycić. Zobaczyłem tylko gdzieś go kątem oka i padłem. Ja się laserem pobawię.
Wiesz, dla mnie to dobrze.
No, dobrze, jak dobrze, gorzej, że mój snajper już tam drugi obok was sie siedzi tam, gdzie wcześniej ja siedziałem.
No nie, no uciekł mi spod granata. Co za szwab. Znaczy, no, można tak.
Siedzisz tu? Nie siedzisz. Ty siedzisz? Nie siedzisz!
Nie, ja nic nie siedzę.
O, shame on you. No i niedobrze, no bo muszę teraz od nowa się tarabanić na górę. Kurde, a ta...
Boże, jedyny, wszędzie snajperzy, no masakra.
taką kampę miałem.
Ale mi nie idzie dzisiaj, o masakra.
E. Dostałem z granatnika, ale jak?
Nic. pięć na dwanaście, oh my god. No ale trudno się.
Ten typ gdzie siedzi? Wód. Gościu mnie nie widział, mnie granatnikiem trafił. O, nice. Przestrzelił gdzieś nad wami i... No nie, nad wami. Nad moimi gdzieś przestrzelił i trafił mnie. Zdolniacha.
Mm, mm. A jak? A ty znowu na kulkę się wpierniczasz.
Nope. Tak, a co, widzisz mnie? Au, dostałem.
Tak, tylko jesteś za daleko, żebym mógł strzelać.
O, apteczka, nice. Ojej, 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 spokojnie z tym robocikiem. Dobra. Jakoś wyleciałem.
O Boże. Myślałem, że jakoś uda mi się tutaj szturmem, takim totalnym przebiegiem przelecieć po krzakach. No ale jak zwykle się pomyliłem.
<gasps> Pelotka mi do robota zaczęła strzelać. O, nice.
Czuj się zaszczycony, chłopcze.
Czuję się zaszczycony. Dostałeś?
Nie. Ale mój ziomuś dostał. Ja nie mogę tyle nie trafić. O M G. Jak mi dzisiaj nic nie idzie, to jest po prostu poezja.
Ty skoczyłeś ze skałki przed chwilą?
Nie, ale mnie podnieśli i zaraz wpadnę pod czyjeś...
Nie skoczyłeś, ale cię podnieśli, no nice. No nie trafi...
Czy no?
To znaczy trafiłem, ale zabi... nie zabiłem. O, padł. No skubaniec.
Chciałbyś, żeby padł. Uratowałem go, no. Kurna, jak tędy nie da rady po tych skokach przejść. Boże, jaka to jest kijowa mata, mapa dla atakujących.
A, nie, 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 nie. I zabij. O, dziewięć sześć. Odleciałem. Zostałem ze statami w tyle. Nie mówcie, że oni... Rozbroili? Nie rozbroili. O, shit.
I tak zaraz, kurna, któryś z was rozbroi dokładnie.
Skąd oni do mnie strzelali? Stamtąd. Dobra. Widzowie mnie pewnie skrytykują za brak jakiegokolwiek ogaru w byciu snajperem, no ale trudno.
Co u mnie to samo, tylko że jest w byciu szturmowcem.
Ale to tak, wiesz, to tak ostry hejt pójdzie, bo mierzę do gościa dłużej niż powinienem.
Wow, Boże. Michał, ogarnij się. siedem na czternaście, o, znaczy na czternaście, siedem czternaście, masakra. Dobra, nieważne. Ale trzeba na początku przegrywać, żeby potem stać się mistrzem. Kocham spawn.
Jeszcze, jeszcze plecami byłem odwrócony.
Musiałem...
<laughs> O Jezus, ale ja. Dobra. Kończymy grę, znaczy kończymy.
Ajajajajajaj.
Zaraz, zaraz, kurna molek przegramy.
Dostałem. Za potęgę.
Niestety, coś tak czuję.
No nie. S M dziewięćdziesiąt osiem B nie mam szans.
No chyba tak.
Jeszcze snajper bardziej wytrawny niż ja. Ma czwartego orzełka, gdy ja mam trzeciego. Czyli gość jest bardziej ogarnięty.
Kurna. Próbowałem... Dobra, nieważne.
Mhm. Incoming win?
Tak, dokładnie.
A! O, gwiazdka za służbę z L dziewięćdziesiąt sześć.
Boże.
Nice. I win.
A, pff, przegraliśmy, tak.
Akurat na koniec, na koniec gry nagrane, jak gwiazdkę dostają. Nice.
To spoko. Boże, siedem na siedem na siedem, siedemnaście. Ojej.
jedenaście osiem.
Boże. Jakie staty masakryczne. O M G.
Dostałem celownik yy, noktowizyjny <laughs> do snajperki. Szkoda, że ona że on zoomu w ogóle nie ma.
Ja dostałem tłumik płomieni.
W ogóle właśnie celowniki noktowizyjne do snajperek mają zoom jakiś, czy one mają je-, jednokrotny zoom, tak jak reszta broni?
A wiesz, że nawet nie wiem?
Tak, tak, wiesz, odblokował.
To co, teraz ja bronię, czy kończymy?
Nie no, teraz ty bronisz, no obowiązkowo.
<laughs> Kurna, no. siedemnaście minut dwadzieścia pięć sekund można powiedzieć, że trwa ten materiał już.
Już?
No przecież masz długość rundy, siedemnaście minut dwadzieścia pięć sekund.
Fuck!
No.
Nie, czekaj. siedemnaście minut, dwadzieścia sześć minut filmu ważyło czterdzieści dwa giga, mam pięćdziesiąt coś wolnego na dysku, starczy mi na dwie rundy?
To co, kończymy? I jeżeli dwie będą siedemnastominutowe.
Wiesz co, sprawdzę, ile mam teraz miejsca na dysku. Tam w B F będzie mi się w tle ładował cały czas.
Wiesz, zawsze możemy potem, e, nagrać kolejny jakiś, jakiś materiał z tego, jak ja bronię, a ty atakujesz, tak? Bo teraz jeżeli masz, mamy nagrać taki długi materiał, kurna, trwający trzydzieści pięć minut, to ja dziękuję bardzo.
A. Czekaj, czekaj. Mam problem, żeby mi mój komputer załadowało. Eksplorator Windows, brak odpowiedzi, wytyfy.
O M G. No to dawaj, decyduj się.
No to ja bym nagrywał dalej, ale muszę wiedzieć, ile mi dysku zostało.
Kończymy to z nagraniem trzydziestopięciominutowym? No powiem ci szczerze, że ja to już bym skończył, ja, ja już bym się znudził tą, tą grą, jakbym miał oglądać trzydzieści pięć minut jakiegoś materiału. Może...
No, ja, ja bym się nie znudził, jakby mi, jakby dobrze szło.
No tak, jakby dobrze szło. Ale...
Dobra, no to może jednak w takim razie się z widzami pożegnamy i to albo dogramy drugi odcinek za chwilę, może tak o.
O, no to by mógłby być dobry pomysł.
No dobra, no to my widzimy się zaraz po przerwie.
Siema.
Cześć.